Cześć, witajcie jako wygrani. <laughs> Tak, jesteśmy jako wygrani, już wygraliśmy tą grę, ale gramy dalej. Co jest ważne? O, jest ważne, że chce mi się chcieć kontynuować i wygrać na wszystkie inne sposoby. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, że wygrałem, to obejrzyjcie poprzedni odcinek, a szczególnie końcówkę. Kiedy to zmontowałem ostatnią część statku kosmicznego. Jeden gracz ukończył program Apollo. No tak, a NZ nikt. Ale Indie ma 3 z 4 gałęzi ustroju społecznego. No to jest ważne. Ja mam dwie. Waszyngton ma dwie, tylko Indie mają 3. Elżbieta nie ma żadnej. Czyli ona się rozgrupowywuje, a ona już w ogóle nie istnieje. Tak jak Songhai. Napoleon jest bardzo roztasowany w ustrojach i to mi się podoba. Songhai nie istnieje. Elżbieta nie istnieje. No, Syjam też nie istnieje. A dobrze mu szło, dobrze mu szło. Dominacja. No patrzcie tutaj. Aztecy też nie istnieją. Mongolia, Syjam, Songhai i Anglia. No. 7 graczy nadal kontroluje swoją stolicę, co jest ważne. Dla kogo? A dla mnie na przykład też. Powinienem wiedzieć, na co mam się szykować. Okej. Tutaj lecimy więc. Hopsi. Genewa jest gotowa na nowy projekt budowlany. Genewa, Genewa. Klasztor. Bo mamy tutaj wino, wino. Wino, wina, wina dajcie. A jak nie, to wiecie co no. Tutaj już nie musimy budować, tak, i nawet nie możemy. I bardzo dobrze. Fuck off Facebooku. Dobra, trzeba tam podjechać i tyle. Przeciwlotnicze. Fuck. Ucierpię na tym. Bardzo. Bardzo, bardzo. Są działa przeciwlotnicze. Zobaczmy, jak ucierpię. Jak bardzo na tym ucierpię. Bardzo ucierpiałem. Czyli w ogóle nie warto. Warszawa się uzbroiła. No i chwała im za to. No i szczerze mówiąc nie wiem, co robić.
Aha. Wyrzutnie sam. No, ktoś do mnie napisał, miałem zobaczyć to. A to zobaczę. Ale najpierw dojadę pod Warszawę. Tutaj też. No, uzbroili się przeciwlotniczo. Dobra, to ja sprawdzę tylko i już się zaraz widzimy. Ojej, dobra. Pytali się mnie o coś ważnego. Dobrze, że spojrzałem. Śpi, śpi. Okej. Co jest? To jest zrobiony, punkt handlowy jest zrobiony. To ja właściwie was tylko też mogę wysłać gdzieś tutaj na przykład. Chciałem <laughs> powiedzieć, że was wyślę na Australię, ale tam już jest też przeludniona wysepka, przeludniona. Zobaczmy, ile tam jest tych O kurwa. Nie no, trochę jest. Nie jest aż tak dużo. Weźmy szpital, bo jest mało żywności. Nie no, za szybko się nie rozwija, tak, tak. Musi się szybciej rozwijać. Szybciej. Tutaj też się musi szybciej rozwijać. Nawodnione pole. Tak, tutaj. <laughs> Wszędzie pod tą naukę jeszcze idę, to tak nie ma być, no. No bo zobaczcie, ja już tutaj kończę wszystkie projekty, a jeszcze mam... Jeszcze mam tutaj wielki śmierci robot, no to... Przyda się coś pod naukę. Ale <laughs> nie aż tak dużo, już ograniczmy to. Aha. Mhm. Mhm. <laughs> Działa przeciwlotnicze. No to Bukareszt ma wpierdol teraz. Tak, wyszli działami przeciwlotniczymi. Że tak powiem, spieprzyli sobie sprawę. Ja nie będę atakował. Jestem człowiekiem myślącym.
Właściwie to spieprzyłem. Trudny medyk, trudny medyk. Tak powinienem robić. O kurde. Kurcze blade. Kurde, kurde. Czy ja dosięgnę? Nie, nie jestem na zasięgu. Taif, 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 taif. A gdzie? Czy to jest ta moja jednostka? Nie, któraś jednostka. Oby to była ta jednostka. Nie, to też nie jest ta jednostka, która się sama leczy. To może ta trzecia. Któraś się musi sama leczyć. Ta się sama leczy. Dobra. No i Bukareszt spieprzył sprawę, bo już go nie będzie. Będę miał bliżej do Warszawy. A o to mi chodzi. Jako że sami wywołali wojnę. I tak nie posiada. Nie, nie droga. Tutaj tak pastwisko. Ale nie, nie droga. Plosę. Dobra, strzelajcie, strzelajcie. Moi druzja. Jednostka bez rozkazów. Kto tam jest bez rozkazów? Wy. Jesteście tacy zaniedbani. 8. minuta. Kolejne zwycięstwo w toku. Rozmowy w tak. Nigdy więcej. Mózgu. Mój mózgu. 9 uranu. No przydałoby się trochę więcej. Prowadzą wojnę. Oj. To będzie wojna. Sulejman, oby on się stoczył. Niech go zabiją tam. Chociaż wolałbym, żeby Sulejman trochę pogromił. O! <laughs> No rzeczywiście. Wywołał wojnę. Ja też bym się wkurwił. Ale Sulejman ma duże terytorium. No ja myślałem, że on jest jednym z najmniejszych. Ląd. Nie, najmniej ma. To on jeszcze żyje? Przecież Montezuma był pokonany rzekomo.
On ma tu miasto. No tak, on ma tu jedno miasto i drugie miasto. Ja mógłbym ich zaatakować. Ale nie mam na razie dostępu. Jak sobie podbiję Indię, to ich może. Tak i tak. Gdzie ja was mogę wysłać? Do Wiednia dolecicie? Chyba tak. Tak, dolecicie do Wiednia. To sobie tam... Tak w pół roku. Przecież to jest kilka godzin. Taki dystans. Na razie proszę, szlak handlowy. Rozmowy w toku. Ojej, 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 oj, oj. Ładujcie się. Do Afryki murzyny. Znaczy, murzynić to wy będziecie dopiero zaraz, ale... O Maata, no lubię was, lubię. Tylko takie miasto państwo pomocnicze. Oj, 14 obywateli, jeps. Jeps. Jeszcze trzecią rundkę zatocz. Zobaczmy jak tam. No, gówno dostaje. Dobra, dwa ruchy. Tak. Jeden. Nie powiem, że nie jest to kosztowny ruch, bo jest. Okej. Wszystko jest dobrze. Tylko tutaj. Wieloryby, wieloryb, wiele ryb. Muzeum w Medynie niech będzie, bo nie ma. Tutaj tak nudno. A to co? Wytwarzania. Potem musi być wybudowana fabryka. Nie, no przecież bombowce będą ważniejsze. Tutaj jest bomba atomowa. Nie, ja tutaj się boję bomby atomowej robić. Zaraz mnie pokusi, coś i pieprznę sobie w terytorium na przykład. Klasztor, no proste, że klasztor. Co dalej? Mury, koszary, koszary, koszary jednak. Warsztat. Okej.
O Boże, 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 Bożenko. Mogłeś to robić z cyganem. A właściwie, co tutaj? W Merwie będzie połączone terytorium. Żeby całe imperium było złączone ze sobą. To jest najważniejsze. I będzie nawet połączone... Tutaj nie jest... Wiedeń w ogóle nie jest połączone. No w dupę. Czyli nie jest połączone imperium. Chyba że drogą morską gdzieś przez przypadek. Nie, nie jest połączone. Ale mam rzeczywiście imponujących rozmiarów to terytorium. Nie wiem, gdzie wyjedziecie. Lasery. W ogóle ja o was się muszę zatroszczyć. 10% baterii, no nie, no nie, no nie, no nie. O, zaawansowana balistyka, oczywiście, że tak. Muszę się zatroszczyć o moje stosunki z Almuatą. Alma-Ata! Okej. Pełni ochrony, oczywiście. A co tam im ochrona da? Nie tyle co pieniążki. Pełni ochrony, oczywiście. Macie bardzo dobre wojsko. Bardzo was lubię. Tylko ile macie obrony? Macie 56 obrony. Porównajmy sobie z takim Budapesztem, który ma obronę 60, 63, no. I nieciekawie wyglądacie przy nich. No, spieprzyłem to ulepszenie trochę. Ui. I drugi raz też zresztą, co tam. Potem jeszcze raz. I raz, i raz. Tak. Bukareszt. Jeszcze mogłem z wyrzutni wcześniej pieprznąć. Kurde, kurde, nie zdobędę. Na takim niefarcie, że te kolejki są zaplanowane. O, dobra, to już. O, chyba że tak. No. Zobaczmy. Jeszcze na raz. To ile ja tego zaplanowałem, no? No to już chyba ostatni raz. Wjeżdża czy nie? Tak myślałem. A wyrzutnie sam wjadą czy nie?
Aha, dobra, wjechały. Tylko jest lag. Wjechały, dobra, przełącz miasto. Uff, Bukareszt, Edynburg. A ja mam z nimi wojnę? Czy nie? Nie. Nie mam wojny. Warszawa ma ze mną wojnę. Wieczna wojna, wieczna. To lecimy z save'em. Wait, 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 wait. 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 Wszędzie śnieg tam, gdzie zrobiłem miasto. O, tutaj mnie Indie wkurwiają strasznie. Właściwie to ja tak bez sensu pływam. Sobie stanę tutaj. Będę pilnował rafy koralowej. Takie marzenia dzieciństwa. Pilnować rafy koralowej. Co jest w ogóle? Tutaj, pse, pse. Wszyscy zaplanowani, gdzieś idziecie. Tutaj nie wiecie co robić, tak? Siras, Shiraz, czy tam co tam? Osadników macie zrobić. Tutaj, dobra. Bagdad, Bagdad. Też nie wiecie co robić, widzę. Dobra, to robicie bombowce. Co się tu dzieje? A, tutaj miała być faremka, foremka. Foremka pieczeniowa. W pobliżu Chinatu, tak? Mamy tutaj trakcję kolejową, tak? Mamy trakcję, to spokojnie. Na wszystko czas będzie. Tutaj nie mamy jeszcze farmy dokończonej. Miała być Basra. Słoneczna, słoneczna, oczywiście. Kamieniarski zakład. Uniwersytet. No tutaj nie wiem po co uniwersytet. To takie miasto. Biblioteka. Biblioteka. Spichlerz. Okej. Co jest? A, tu jest bunt ogólnie. Jest głód. Głodówkę robią, tak? Pocisk atomowy wymaga 2 uranu, ale nie. Przecież uranu nie ma. Przynajmniej u mnie. Zbyt dużo.
Tutaj jest zwierzyna niezatroszczona. Na prośbę Edynburga zlikwidowano... O. Czy to jakieś stosunki nam się polepszą, czy coś sojusznikiem jest? Cieszy mnie to. Nie powiem, cieszy. Chociaż nie mam z kolejnym wojny. Takie pocieszenie. Najlepiej jest przy tym jeziorku zrobić. Tutaj zaczęte, nieskończone. Co i same punkty handlowe będę tu budował. Tak, bo farmy nie zbuduję. O, tutaj farmy oczywiście. Jedyne mroźne terytoria. Nowoczesne czołgi, no tak, teraz już ta technologia. O kurde. Tam na razie sobie nie powojuję. No i cóż. <laughs> Tyle komunikatów. Nie otrzymujemy już barwników od Waszyngtona. Nagle zadowolenie mi spadło. Co tutaj? Gdzie? Gdzie? W Mekce. Aha, to proste, że bombowce. Bo jeszcze dużo ropy. Jeszcze tej ropy więcej niż mniej. A, no dobra, już jestem. Uśpi. Co tu jest? Co się dzieje? Co? Tutaj kopalnia miała być tak. Kopalnie jakoś tak lepiej się buduje niż wszystko inne. Znaczy tak jak dla mnie. Nadrzędnie oczywiście, że arsenał. Arsenał. Tutaj zbudujmy szpital. Tutaj zbudujmy może mur w końcu. Stan Sari, bo zaczną mnie atakować i nie będę miał co. Czym się bronić nawet. Chsja, niech będzie. Mur. Dalej. Spichlerz. Dalej. Warsztat. Dalej. Pomnik. Dalej. <laughs> Przystań. Dalej.
Przystań. I następna tura. O, wiedziałem. Tutaj się podziało się. Się podziało się. No i co? I tyle z ruchów? Nie, jeszcze tutaj. I tyle z ruchów. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Cześć!